W trzeciej kolejce czwartej ligi Z Z P N mieliśmy pierwsze poważne potknięcie jednego z faworytów do awansu. Coraz mniejsza jest liczba zespołów z kompletem zwycięstw i coraz mniej zespołów czeka na swoje pierwsze punkty. Czas na podsumowanie wydarzeń trzeciej kolejki. Łukasz Czerwiński, zaczynamy. Rozpoczynamy trzeci odcinek magazynu czwartej ligi Z Z P N, a dziś w Uniwizji, telewizji Uniwersytetu Szczecińskiego, moim gościem jest Daniel Kowalczyk z Chemika Police. Witam Cię, Daniel.
Cześć, witam bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
A ja dziękuję za to, że tu jesteś. Daniel, Ty na razie rozgrywki oglądasz z perspektywy widza przez kontuzję. Powiedz, co się stało.
No niestety nie mogę pomagać Chemikowi w grze o punkty, o utrzymanie. No niestety w sparingu z Błękitnymi Stargard w okresie przygotowawczym jeszcze w dziesiątej minucie biegłem sobie <laughs> i po prostu mi strzeliło kolano. Będę miał operację już w czwartek, także czeka mnie dosyć długa rehabilitacja, dosyć długa przerwa, ale mam nadzieję, że w drugiej rundzie wrócę i będę mógł pomagać zdobywać punkty, strzelać bramki i będzie wszystko ok.
Czyli rozumiem, że przed Tobą kilkumiesięczna przerwa i w tej rundzie już się na boisku nie zobaczymy.
W tej rundzie niestety nie ma szans, bo perspektywiczny mój powrót jest w marcu, rehabilitacja ma trwać pół roku. Operacja to wiadomo już dosyć duży ból będzie mi doskwierał po, po operacji, także nie będzie kolorowo, ale będę walczył o szybki powrót i, i będzie, mam nadzieję, że będzie ok.
Wiem, że jesteś bardzo ambitnym zawodnikiem, więc domyślam się, że kontuzja na starcie sezonu to był dla Ciebie dosyć duży cios.
No tak, no niestety to się jeszcze zdarzyło w takim okresie dosyć fajnym dla mnie, że miałem szansę zmienić swoje otoczenie, miałem szansę grać wyżej w piłkę, ale no niestety jestem tu, gdzie jestem. To czasami tak jest, że los ma inne plany na ciebie i, i muszę cieszyć się tym, co mam. Na razie skupiam się na prowadzeniu dzieci, bo też jestem trenerem w Chemiku Police i no i z tego na razie czerpię szczęście, z tego się cieszę i tyle.
Czyli jesteś cały czas przy piłce, skoro gdzieś tam realizujesz się już jako trener. No ale mówisz, że była szansa na zmianę otoczenia, czyli bardzo prawdopodobne, że nie byłbyś aktualnie zawodnikiem Chemika, gdyby nie ta kontuzja.
Była szansa na zmianę otoczenia, tak, było zainteresowanie z kilku klubów. No, raczej takie największe zainteresowanie wykazał Bałtyk Koszalin, w którym mógłbym występować, jeżeli wszystko by dobrze poszło, jeżeli byśmy się dogadali.
Mhm.
Mógłbym też pomóc w możliwym awansie, bo wiadomo, biją się trzy kluby o awans: Kluczewia, Gwardia najchętniej i Bałtyk Koszalin cichutko liczy na ten awans. Aczkolwiek teraz jak Kluczewia się potknęła, to może, może to Kluczewia teraz cichutko będzie liczyła na ten awans, no ale Z trzeciej ligi było troszeczkę propozycji, ale to mniej takich konkretnych, raczej takie pogłoski tylko, także bardziej konkretnie Bałtyk Koszalin był, no ale jestem tutaj.
Mhm. No tak, zostałeś w Chemiku Police, więc powiedz, jak oceniasz ten start sezonu w wykonaniu swoich kolegów?
No, start taki, kurczę, może troszeczkę wliczony, bo z Rewalem to raczej punkty teraz w tej rundzie, bo Rewal bardzo się wzmocnił, Rewal jest teraz bardzo mocny, więc raczej punkty przypisywał każdy y, Rewalowi, przepraszam. Ale z Iskierką powalczyli, chłopacy y, mogli wygrać nawet, także jest jeszcze szansa na lepszą grę chłopaków.
Mm.
Teraz powalczyli bardzo fajnie z Darłowią, w dziesięciu nawet wygrali, także widać tam charakter jest, jak trener Mariusz uczy charakteru, to charakter jest widać. Także będzie dobrze, mam nadzieję, że się utrzymają, a ja wrócę i pomogę.
Mecz Chemika Police z Darłowią Darłowo, a także pozostałe wydarzenia trzeciej kolejki już teraz. Czas na skróty. W trzeciej kolejce czwartej ligi Z Z P N doszło do ogromnej niespodzianki w Sądowie, ale nie za sprawą białych, a Unii Dolice. Wysoką formę wciąż prezentuje Gwardia. Zmniejsza się grono zespołów z kompletem punktów, a także tych bez wygranego meczu. Zapraszamy na podsumowanie wszystkich wydarzeń. Unia Dolice odniosła swoje pierwsze zwycięstwo w czwartej lidze i to w spotkaniu z Kluczewią Stargard. Bałtyk mimo gry w dziesiątkę wygrał w Szczecinie, a Chemik w podobnej sytuacji poradził sobie w Darłowie. Pierwsze wygrane zanotowali też Orzeł Wałcz i Ina Goleniów. Passę zwycięstw kontynuują Gwardia, Perła i Biali. Trzy punkty w meczu z Wieżą dopisało też Wybrzeże. Przegląd wydarzeń rozpoczynamy od pełnego emocji meczu w Darłowie, gdzie Darłowia podejmowała poszukujący pierwszych punktów w sezonie Chemik. Po dwudziestu minutach goście powinni objąć prowadzenie w tym meczu. Wiktor Kurzawa jednak fatalnie chybił z rzutu karnego. To był jednak tylko początek nieszczęść Chemika. Mateusz Myśliński odebrał piłkę w środku boiska i zdecydował się na natychmiastowy strzał, efektownie lobując Adriana Piekutowskiego. Dwie minuty później gospodarze cieszyli się już z kolejnej bramki. Prostopadłe podanie otrzymał Norbert Kornaga i w sytuacji sam na sam ponownie wrzucił piłkę za kołnierz Piekutowskiego. Chwilę później Policzanie złapali kontakt. Wywalczyli sobie kolejny rzut karny, który tym razem na bramkę zamienił Dominik Lis. Na drugą połowę Chemik musiał jednak wyjść w osłabieniu. W końcówce pierwszej części Gracjan Korzec faulował wychodzącego na czystą pozycję przeciwnika i arbiter pokazał mu czerwoną kartkę. Trudna sytuacja nie załamała zawodników Chemika. Dalekie wznowienie gry przez bramkarza i w sytuacji sam na sam tym razem lobem popisał się Dominik Lis i doprowadził do wyrównania. Na kwadrans przed końcem meczu goście z Polic objęli prowadzenie. Skutecznym wykończeniem popisał się tym razem Dominik Dąbrowski. W doliczonym czasie gry Chemik przypieczętował wygraną. Karol Zaremski wyprowadził kontrę i dograł do Jana Lewandowskiego, który wpisał się na listę strzelców. Chemik odniósł pierwsze w sezonie zwycięstwo.
Na pierwsze zwycięstwo liczył też Orzeł Wałcz, który podejmował u siebie M K P Szczecinek. Rywale dla odmiany zaczęli sezon od dwóch wygranych. Ten mecz jednak lepiej rozpoczęli gospodarze. Daniel Popiołek z rzutu rożnego i skuteczną główką wynik otwiera Marek Hermanowicz. Orzeł poszedł za ciosem, tym razem wrzutka bezpośrednio z autu, obrońcy wybijają, ale na strzał z pierwszej piłki decyduje się Cezary Burak i w ten sposób pokonuje Licharewa. Kilka minut później goście złapali kontakt. Daniel Czerwiński wrzuca w pole karne, błąd Edwina Odolczyka i z prezentu skorzystał Mateusz Górny. Szczecinek szybko przyjął jednak kolejny cios. Nieskuteczne wyjście Licharewa sprowokowało duże zamieszanie w polu karnym i ostatecznie piłkę do własnej bramki skierował Szymon Wójtów. Goście ponownie złapali kontakt w drugiej połowie. Z rzutu karnego Odolczyka pokonał Łukasz Jurjewicz. W końcówce meczu Orzeł zadał decydujący cios. Patryk Ściurowski przejął wybitą piłkę i oddał kapitalny strzał z powietrza, nie dając szans bramkarzowi ze Szczecinka. Punkty zostały w Wałczu. Po kiepskim początku sezonu na pierwszą zdobycz punktową w meczu z Białymi liczył Olimp Gościno. Ich plany szybko pokrzyżował Maksym Krutin, który zdobył kapitalną bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego. Olimp szukał wyrównania, ale zamiast tego nadział się na zabójczą kontrę. Goście z łatwością uwolnili się spod opieki obrońców. Szybka wymiana podań w polu karnym i akcję kończy na swoje nieszczęście Bartosz Jarzębski, który zalicza samobójcze trafienie. Olimp starał się wrócić do meczu i nawiązać kontakt z przeciwnikiem. Adrian Rutkowski utrzymał się przy piłce w polu karnym i wystawił ją do partnera, którego strzał skutecznie zablokowali obrońcy. To jednak biali zdobyli kolejną bramkę. Dośrodkowanie z prawej strony boiska, w polu karnym Krystian Wójcik idealnie wbiega zza pleców obrońcy i podwyższa prowadzenie białych. Olimp w drugiej połowie już bramki nie stracił, ale sam też nie znalazł sposobu na pokonanie Pawła Krasnopolskiego. Biali wciąż niepokonani w lidze, a Olimp pozostaje bez punktów. Do sporej niespodzianki doszło w Sądowie, gdzie w roli gospodarza występuje Unia Dolice. Dmytro Donos posłał w bój Marcina Miśka, a ten mimo asysty dwóch rywali pokonał Olka Sobczaka. Było to premierowe trafienie Unii na boiskach czwartej ligi. Faworyzowana Kluczewia przeważała w tym meczu, ale długo nie mogła znaleźć sposobu na szczelną defensywę Unii. W doskonałej sytuacji Kamil Bartoszyński przegrał pojedynek z Robertem Klimaszewskim. W końcówce pierwszej połowy goście dopięli swego. Michał Magnuski wrzuca piłkę w pole karne, ta finalnie trafia pod nogi Kamila Bartoszyńskiego i tym razem kapitan Kluczewi trafia już do siatki. Kluczewia atakowała od początku drugiej połowy, ale znów to Unia zaskoczyła rywala. Dmytro Donos urwał się obrońcom i wystawił piłkę do niepilnowanego Marcina Miśka, który po raz drugi tego dnia wpisał się na listę strzelców. Gospodarze uwierzyli we własne możliwości, czego dowodem jest ta próba strzału z przewrotki. Kluczewia regularnie atakowała, ale defensywa gości była tego dnia niezwykle szczelna i trudno było znaleźć miejsce do oddania strzału. A gdy już się udawało, to brakowało celności. Niespodzianka stała się faktem i Unia Dolice wygrała swój pierwszy mecz w czwartej lidze.
Od początku sezonu skutecznością imponuje Gwardia Koszalin, a ich kolejną ofiarą były rezerwy Błękitnych Stargard. Adrian Cybula wygrał pojedynek z obrońcą, następnie minął bramkarza i strzałem do pustej bramki otworzył wynik meczu. Gwardia nie zamierzała się zatrzymywać. Robert Obst włączył się w akcję ofensywną. Jego zagranie odbija bramkarz, ale piłka trafia do Adriana Cybuli, który nie marnuje takich okazji. Przed przerwą padła jeszcze jedna bramka. Gwardia zaatakowała prawą stroną boiska, dośrodkowanie minęło kilku zawodników i akcję strzałem z bliska zamknął Gabriel Szygenda. W drugiej połowie nienasycona Gwardia nie zamierzała odpuszczać. Kolejny raz w sytuacji sam na sam znalazł się Adrian Cybula i mierzonym strzałem z okolic szesnastego metra skompletował hat-tricka. Kolejny atak Gwardii. Sebastian Milanowski do Rafała Maćkowskiego, a ten podwyższa prowadzenie gospodarzy. Kolejna bramka padła z rzutu karnego, a pewnym egzekutorem okazał się Mosiejko. Ostatnia akcja bramkowa przeszła lewą stroną. Dośrodkowanie strzałem głową wykorzystał joker w talii trenera Kościelniaka Cezary Zalewski. Kolejny trudny sprawdzian przed własną publicznością miała Iskierka. Tym razem do Szczecina przyjechał Bałtyk Koszalin, który ekspresowo objął prowadzenie. Sytuację sam na sam z Markiem Ufnalem wykorzystał Miłosz Stępnik. Iskierka mogła wyrównać po długim wyrzucie z autu. W dobrej sytuacji spudłował jednak Dominik Grochowski. Iskierka do wyrównania doprowadziła dopiero w drugiej połowie. Antkowiaka pokonał Kacper Tokarewicz. Niestety technologia znów sprawiła psikusa i nie zobaczymy tego gola. Minutę po stracie bramki Bałtyk stracił też najlepszego strzelca. Drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę obejrzał Sebastian Ginter. Bałtyku nie zraziła jednak ta seria niefortunnych wydarzeń. Rak skutecznie powalczył o piłkę na prawym skrzydle, a na listę strzelców wpisał się Leszek Jaruzel. Odra Chojna podejmowała zaliczającą świetny start sezonu Perłę Dygowo i w końcówce meczu sama strzeliła sobie bramkę. Po dośrodkowaniu Roberta Kozińskiego do własnej bramki trafił Kacper Orman. Po godzinie gry w samobójczych trafieniach mieliśmy już remis. Tym razem do własnej bramki trafił Dawid Frączczak. Perła odpowiedziała już po kilku minutach. Bezpośrednio z rzutu wolnego przymierzył Hubert Górka i nie dał szans Patrykowi Małkowi. W końcówce goście z Dygowa przypieczętowali zwycięstwo. Lisiak do Frączczaka, ten radzi sobie z obrońcami i rehabilituje się za wcześniejszego samobuja. Ina Goleniów od mocnego uderzenia rozpoczęła mecz z Mechanikiem Bobolice. Dobra akcja z lewej strony boiska, wydawało się, że zbyt mocne dośrodkowanie, ale piłkę dostaje Olegi Kurtanidze i pokonuje Mateusza Sochalskiego. I nie bardzo zależało na pierwszym sezonie zwycięstwie. Kolejna akcja lewą stroną boiska, dogranie do Damiana Banachewicza, a ten mocnym strzałem podwyższa prowadzenie. Kolejna akcja Beniaminka, podanie przed samą bramkę i Banachewicz tylko dokłada nogę. Jeszcze w pierwszej połowie Mechanik Bobolice został znokautowany. Niemal kopia poprzedniej akcji, Damian Banachewicz ponownie z zimną krwią dokłada nogę, kompletując hat-tricka. Goście z Bobolic na pocieszenie zdobyli urokliwą bramkę. Dobre dośrodkowanie z rzutu rożnego, Kamil Skab przyjmuje i oddaje natychmiastowy strzał, zaskakując Hengera. Ina Goleniów na początku sezonu zdobywa mnóstwo bramek, a w tej akcji kompletnie rozmontowali defensywę Mechanika. Ostatecznie na listę strzelców wpisał się Tomasz Borucki.
Przegląd wydarzeń trzeciej kolejki kończymy w Niechorzu, gdzie Wybrzeże podejmowało Wieżę Postomino. Gospodarze szybko napoczęli przeciwnika. Borys Jałoszyński łatwo minął rywala i oddał kapitalny strzał lewą nogą. Kolejna próba Jałoszyńskiego zablokowana. Piłka trafia jeszcze na lewe skrzydło i Wiktor Sawicki wykańcza dośrodkowanie celnym strzałem głową. Przed przerwą Wybrzeże zdobyło jeszcze jedną bramkę. Rzut karny wykorzystał Borys Jałoszyński. Kolejny cios nadszedł zaraz po przerwie. Wiktor Sawicki utrzymał się przy piłce, dogrywa do Jałoszyńskiego, ten do Pawła Krawca, który mierzonym strzałem podwyższa prowadzenie. Kilka minut później Wieża zdobyła pierwszą bramkę w sezonie. Tomasz Żoła traci piłkę we własnym polu karnym, z czego ostatecznie skorzystał Danilo. Wynik meczu ustalił Daniel Chyła, który wykorzystał dobre dośrodkowanie Pawła Krawca. Zobaczyliśmy już wszystkie najciekawsze momenty i bramki z trzeciej kolejki czwartej ligi Z Z P N. Wracamy teraz do gościa, którym jest Daniel Kowalczyk z Chemika Police. Daniel, no właśnie, mecz z Darłowią Darłowo, dwa jeden dla Darłowi do przerwy, do tego czerwona kartka, no i zespół podnosi się, wychodzi na drugą połowę, strzela trzy bramki. Charakter, o którym mówiłeś, zdecydowanie w tym meczu właśnie się pokazał.
Tak, tak jak mówiłem, charakter u trenera Mariusza jest najważniejszy. Pewnie poruszył szatnią w przerwie. On zawsze lubił wejść, powiedzieć to, co ma na myśli i chłopacy zawsze jakoś mieli wtedy energię do pracy w drugiej połowie, także na pewno trener Mariusz poruszył szatnią i bardzo fajnie, cieszę się, że zdobyli te trzy punkty, bo mogło być nieciekawie, gdyby nie wygrali, a teraz na pewno chłopacy odżyli.
Mhm.
Teraz mecz z Unią Dolice, także myślę, że pociągną dalej i będą, będą już spokojniejsi o, o swoją grę.
Taka próba charakteru to, to nie pierwszyzna chyba dla Was, bo tak naprawdę cały poprzedni sezon walka o utrzymanie, no i w końcu ten finałowy mecz barażowy w Kamieniu Pomorskim po rzutach karnych dopiero, więc tam też ta próba charakteru, e, siła psychiki była wystawiona na, na próbę.
No tak, charakteru nie brakuje. sto dwadzieścia minut przebiegać, kurczę, to jest naprawdę ciężka sprawa. Potem wytrzymać presję w karnych. No wszystko się fajnie złożyło, się śmiałem z chłopakami, bo byli już młodsi chłopacy na tym meczu, że jak były karne, to tylko wszyscy kiwali, że oni nie chcą, oni nie chcą strzelać.
Mm.
Także jest, jest, kurde, fajna przygoda, sto dwadzieścia minut. Tydzień później skończyliśmy ligę, tydzień szybciej zaczęliśmy ligę niż wszyscy. Także ciężka praca u trenera Mariusza, trzy razy P, praca, praca, praca.
No tak podkreślasz cały czas tutaj osobę trenera Mariusza Schmidta, no to powiedz, jak ci się z nim współpracuje?
No tak jak mówię, trener Mariusz jest zwolennikiem ciężkiej pracy, czyli trzy razy P, praca, praca, praca. Trener Mariusz jest dosyć charakterystyczną osobą w naszym regionie, każdy go dobrze zna, jest dosyć wybuchowy, ale też jest osobą, która jak potrzebujesz tam pomocy, porozmawiać, to zawsze chętnie pomoże, na spokojnie wytłumaczy, porozmawia.
Także trener Mariusz jest odpowiednią osobą na swoim stanowisku, także nie ma co się martwić o Chemik, na pewno będą dobrze przygotowani.
Mhm.
Jeszcze troszeczkę im wiadomo musi zejść pewnie z, z nóg, bo ciężki okres przygotowawczy za nimi, ale teraz będzie tylko lepiej.
W zeszłym sezonie walczyliście o utrzymanie, udało się dopiero, dopiero w barażach. Teraz zespół troszkę wzmocniony, inaczej wygląda kadrowo. Powiedz, jakie cele stawialiście sobie przed tym sezonem?
Przed tym sezonem wiadomo, walczymy o utrzymanie, bo zespół został wzmocniony, aczkolwiek odeszło też kilka osób. Od, odszedł Dawid Szala, ja niestety też nie mogę grać, także były wzmocnienia, były też osłabienia, także wydaje mi się, że zostajemy cały czas przy utrzymaniu się. No i wiadomo, z trzeciej ligi nie może się tak zdarzyć, że spadną jakieś drużyny z naszego regionu, także będzie spadać więcej osób w naszej lidze. Także też może być ciekawie na sam koniec. Mam nadzieję, że my nie będziemy musieli już przeżywać tych emocji, chociaż chłopacy się śmieją, że bez sensu się utrzymać w połowie, skoro można grać sobie cały sezon na, na spince i jest zawsze jakieś tam większe emocje są.
No tak, na pewno inaczej się podchodzi do meczu, kiedy ten mecz jest o coś. Oceniając jeszcze właśnie kadrę Chemika, no to tak naprawdę wypadłeś ty przez kontuzję, nie ma Emila Andrzejewskiego, nie ma Kuby Żelazowskiego, który też dołączył razem z tobą do Chemika zimą. No tak naprawdę ten zespół jeszcze kiedy wy już wrócicie do zdrowia może być jeszcze mocniejszy, bez robienia żadnych transferów.
Tak, to prawda, nie wspomniałem o Emilu i Kubie, ale oni wypadli na samym początku, także przepraszam, też byli, ale wypadli na samym początku i tak się niefortunnie złożyło, bo naszym planem na czwartą ligę było granie na dwie dziewiątki. W pierwszym meczu to super wyszło, bo wygraliśmy z Bałtykiem Koszalin.
Mhm.
Potem bardzo fajnie sobie poradziliśmy z Gawią Choszczno. No i wysypał się Emil, potem dwie kolejki później wysypał się Kuba Żelazowski. No i szukaliśmy tego zastępstwa. Ja wskakiwałem na dziewiątkę, nie szło. Wiktor Kurzawa wskakiwał na dziewiątkę, też nie szło. Dominik Dąbrowski na dziewiątkę też nie szło. No i tak się biliśmy troszeczkę z tą dziewiątką przez cały sezon, potem zmieniliśmy formację.
Mhm.
No i pod koniec znowu zaczęło iść, także zabrakło tych typowych dziewiątek w sezonie, dlatego tak długo się też biliśmy o utrzymanie. No ale teraz na pewno trener ma inny plan na grę, także teraz nie powinno się w ogóle zdarzyć jakiejś tam walki o utrzymanie do ostatniej kolejki.
Mówiłem już o tym, że, że jesteś ambitnym zawodnikiem, na pewno miałeś jakieś swoje cele na ten sezon, one zapewne zostały zweryfikowane przez kontuzję. No to powiedz, jaki teraz masz plan długoterminowy?
Ojeju, moim planem długoterminowym teraz no to wyleczyć się, być zdrowym, wrócić do pełnej sprawności, bo teraz nie jestem w stanie uprawiać żadnego sportu, a wiadomo, sport jest najważniejszy w moim życiu. Także chciałbym na razie na spokojnie wrócić do sportu, skupić się na dzieciach.
Mhm.
Teraz planuję na dzieciach oczywiście trenować.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Pracuję teraz jako trener i chcę zrobić kurs U F A B, bo teraz niedługo się zbliża, także chcę zwiększyć swoją licencję.
Mhm.
Może uda się pracować też w Chemiku w juniorach, także może zostanę trenerem na ten moment. Jeżeli wrócę do pełnej sprawności, to na pewno będę chciał grać w piłkę. Aczkolwiek nigdy nie wiadomo, co się dzieje z kolanem. Kolano to jest straszna kontuzja i niektórzy nie wracają, niektórzy wracają jeszcze silniejsi, także ja mam nadzieję, że wrócę jeszcze silniejszy, ale to naprawdę życie zweryfikuje tak naprawdę.
No tak, to jest na pewno uraz, z którym musisz być ostrożny, bo, bo nie jeden zawodnik e, odnowił sobie kontuzję, jak za szybko wrócił do grania.
Mhm.
No ale z tego co widać, e, nie nudzisz się na tym wolnym, powiedzmy, od, od grania i gdzieś tam przy piłce cały czas jest.
Tak, jestem przy piłce, to jest część mojego życia, tak zawsze będę przy piłce, czy będę wspierał z trybun, czy z ławki trenerskiej, także zawsze będę przy piłce. Od dziecka chciałem zostać piłkarzem, także jak nie uda się zostać, zostać piłkarzem, to chociaż chcę być przy tej piłce.
Okej. Okay. Wróćmy do rozgrywek ligowych. No i chciałoby się powiedzieć, że Beniaminki znowu rozrabiają, bo pamiętam dwa lata temu Zefir Wyszewo potrafił sprawić niespodziankę, remisując bodajże z Flotą. W zeszłym roku Gawia Choszczno też o mało nie pozbawiła Floty awansu. No a teraz już w trzeciej kolejce Unia Dolice jakby nigdy nic wygrywa sobie mecz z Kluczewem Start.
No tak, i to jest właśnie piękne chyba w takich czwartych ligach, gdzie tak naprawdę nigdy nie wiadomo, gdzie pójdziesz, gdzie pojedziesz, nie wiadomo jaki będzie wynik. Wszyscy skreślali Unię Dolice, Kluczewia wraz z Gwardią idą prosto po awans, a tu się okazuje, że w trzeciej kolejce już duża strata punktów, bo z Unią Dolice to raczej się nie wlicza, że się straci punkty. Także Kluczewia na pewno cierpi. Zobaczymy, co będzie. Mi się wydaje, że i tak Gwardia jest na ten moment półkę wyżej, może i o dwie, jeżeli się wzmocnią jeszcze więcej, a na pewno będą się wzmacniali.
Mhm.
Także wydaje mi się, że Gwardia leci pewnie po awans i w trzeciej lidze też za rok namieszają na pewno.
Sezon jeszcze co prawda długi, no ale rzeczywiście początek Gwardii imponujący. Trzy mecze, dwadzieścia strzelonych bramek, żadnej straconej.
Mm.
To jest chyba rzeczywiście murowany faworyt.
No nie no, dwadzieścia bramek strzelić w trzy mecze, no to niektóre drużyny po dziesięciu kolejkach tyle nie mają, no to widzisz, trzy kolejki, no to mówi samo przez siebie. Jeszcze nie grali na, z Błękitnymi dwójką, gdzie naprawdę oni potrafią namieszać. siedem zero. Wieża Postomino to nawet jeżeli oni są od razu zrzucani do okręgówki, bo niestety się osłabili, mimo że zawsze fajne, fajne mecze były z Wieżą Postomino i zawsze fajnie się ciężko tam grało, no to dziewięć zero to, to nie jest przypadek, prawda?
Mhm. No tak.
Także no Gwardia dwadzieścia bramek to nie można nazwać tego przypadkiem i nie można nazwać tego, że oni może awansują. Raczej pewnie po to zmierzają.
No tak, ale też twój e, niedoszły klub, e, Bałtyk Koszalin, troszkę skazywany na to, że wypadnie z tej rywalizacji z Kluczewią i Gwardią. Bardzo dobry początek sezonu, mimo tego, że kadra troszkę osłabiona brakiem podstawowych zawodników zeszłego sezonu, wzmocniona młodzieżą, no ale jak widać dają radę, bo właśnie młodzieżowcy strzelili bramki chociażby w tym wygranym meczu z Iskierką.
No tak, właśnie nie mówię o Bałtyku Koszalin, bo to bardziej wszyscy mówią, że to Kluczewia i, i Gwardia będą tak walczyli ze sobą. Bałtyk to jest taki raczej po cichutku sobie, pomalutku. Oni raczej nie, nie nastawiają się, że będą robili awans. Jeżeli przyjdzie, to przyjdzie.
Mhm.
Właśnie taki cichy, czarny konik czwartej ligi. Bardziej to Kluczewia głośno mówiła i Gwardia głośno tu mówią, że chcą awansować. Bałtyk raczej spokojnie, cierpliwie, może pod koniec sezonu się okaże, że kurde, oni są tak blisko, może im się uda. A na razie Bałtyk pewnie spokojnie, jak oni jak zawsze, top trzy miejsca i, i to ich zadowala jak najbardziej.
Mhm. Na pewno warto też zwrócić uwagę na Perły Dygowo i Białych Sądów. To teraz obok właśnie Gwardii Bałtyku jedyne zespoły, które z kompletem zwycięstw na razie zaczynają sezon.
No tak naprawdę Dygowo to duże zaskoczenie. W Dygowie zawsze się ciężko grało na, na ich boisku, teraz na wyjeździe też punktują. Także no, w Dygowie zawsze się ciężko grało, zawsze będzie się ciężko grać. A Biali Sądów to oni zawsze potrafili grać w piłkę, zawsze były ciężkie mecze, piłkarsko są fajne chłopaki tam, także zobaczymy później, jak im będzie szło, ale na razie naprawdę bardzo fajnie, że takie drużyny też yy, są w, szczycie, w szczytach tabeli po prostu, chociaż Biali to i, i Dygowo chyba też w ostatnim sezonie wyżej stali, nie?
Mhm.
Czy bardziej w dole?
Akurat Russell Dygowo bił się bardziej o utrzymanie w zeszłym sezonie.
Aha, no to wtopa.
Ale zawsze, ale zawsze był to trudny teren na pewno tam, tam jadąc każdy liczył się z tym, że może stracić punkty.
Mm.
Omówiliśmy czołówkę tabeli. Zobaczmy więc, jak wygląda cała klasyfikacja, zapowiedź następnej kolejki, a także klasyfikacja strzelców. Gwardia Koszalin pozostaje na szczycie tabeli, a teraz podium uzupełniają Bałtyk i Perła Dygowo. Komplet zwycięstw mają także zajmujący czwarte miejsce Biali Sądów. Kluczewia spadła już na piątą pozycję. W strefie spadkowej aktualnie Odra Chojna, Olimp Gościno i Wieża Postomino, które jako jedyne nie wygrały jeszcze meczu. Mamy zmianę na pozycji lidera klasyfikacji strzelców. Adrian Cybula z Gwardii i Damian Banachewicz z Iny Goleniów strzelili w ostatniej kolejce po trzy bramki i obaj mają łącznie pięć trafień na koncie. Dotychczasowy lider Sebastian Ginter nie powiększył dorobku i razem z Mateuszem Górnym z M K P zajmuje aktualnie drugie miejsce z czterema bramkami.
Czwartą kolejkę rozpoczniemy w Niechorzu, gdzie Wybrzeże podejmie Iskierkę. Ten mecz już w piątek, ze względu na to, że zespół z Rewala będzie obchodził swoje pięćdziesiąte urodziny i wiele wydarzeń towarzyszących temu spotkaniu będzie tam miało miejsce. Bardzo ciekawie zapowiadają się też pozostałe pary. Perła podejmie Orła Wałcz, Bałtyk Darłowie, Chemik zagra z Unią Dolice, Biali z Odrą Chojna, Kluczewia z Iną Goleniów, Mechanik z Olimpem, M K P z Gwardią Koszalin i w końcu Wieża z rezerwami Błękitnych. No właśnie, Daniel, Chemik Police podejmie u siebie Unię Dolice. Unię, którą sam mówiłeś, że wiele zespołów nie doceniało, no ale po ostatniej kolejce pewnie to nastawienie już jest troszkę inne i, i wszyscy wiedzą, że żeby podtrzymać serię, no to trzeba będzie na boisku dużo zdrowia zostawić.
No tak, Unia zrobiła y, wszystko, czego nie powinna zrobić, czyli wygrać z Kluczewią. Także na pewno się Chemik będzie tego wystrzegał, nie będą lekceważyć, no aczkolwiek kurczę, teoretycznie z kim nie punktować, jeżeli nie punktować z Unią Dolice, tak? Także wydaje mi się, że Chemik nie zlekceważy, aczkolwiek wyciągnie trzy punkty i tego im życzę, żeby potem nie było tego martwienia się na koniec.
Mhm. Już dzisiaj o tym wspominałeś, ale to jeszcze tak na koniec zapytam, kto jest twoim faworytem do awansu do trzeciej ligi?
Moim faworytem jest Gwardia Koszalin.
Okej. Na dziś to wszystko. Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, odwiedzania naszej strony, a także strony Univizji. Moim gościem w programie był Daniel Kowalczyk. Daniel, dziękuję Ci bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo jeszcze raz za zaproszenie.
Pozdrawiamy serdecznie ze studia Uniwersytetu Szczecińskiego i zapraszamy na kolejny odcinek magazynu czwartej Ligi Z Z P N.